Kolejny dzień w szkole i pani od matematyki znowu będzie mnie pytać. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry. Stop! Poczekaj, muszę ci o czymś bardzo ważnym powiedzieć.
O czym?
Wszyscy nauczyciele są na zwolnieniu chorobowym.
Czyli nie ma lekcji. Idę do domu.
Nie, nie, nie. Wszystkie lekcje odbywają się zgodnie z planem.
Ale jak to? Mam się uczyć bez nauczycieli?
Musimy udawać, że szkoła działa normalnie. Ministerstwo pod żadnym pozorem nie może się o tym dowiedzieć, bo wtedy mielibyśmy wielkie kłopoty.
Nasza szkoła będzie miała kłopoty?
I to jakie? Liczę na twoją pomoc.
Dobrze, panie dyrektorze. Nie zawiodę pana.
Cieszę się. Jak nasz plan się uda, to mam przygotowaną dla ciebie fajną niespodziankę.
Ale super! To ja idę! Muszę udawać, że jest normalna lekcja, ale nie ma nauczyciela. To znaczy, że mogę robić co chcę. Zawsze o tym marzyłem. Środek! A może dopiszę sobie oceny? Dziennik. Piątka, piątka, piątka z plusem, szóstka. Szóstka z, z dwoma plusami. O nie, to chyba jakiś nauczyciel na zastępstwo.
Mam przesyłkę. Proszę pokwitować odbiór.
Ale ja nic nie zamawiałem. A dla kogo?
Przesyłka jest do pani magister Jolanta Sadzonka.
Jolanta Sadzonka? Przecież to moja nauczycielka od polskiego. To dla mnie!
Proszę się tutaj podpisać.
Oczywiście! Dziękuję, do widzenia!
Do widzenia.
Ciekawe, co zamówiła pani Sadzonka. Uuuu, ale gacie! Fu!
No, nareszcie skończyłem na dzisiaj. Mam wolne. Co to? Ale fajne majtki. Wezmę je sobie. Patroluję tu już cały dzień i jeszcze nic ciekawego się nie wydarzyło. O, wreszcie mam jakiegoś delikwenta.
Dzień dobry, posterunkowy Bączewski Bartosz. Dostajesz mandacik za ucieczkę ze szkoły.
Ucieczkę? Proszę pana, ja tu jestem na W F-ie.
Nie będziesz mnie okłamywał, na co się tak gapisz?
No bo wszyscy, których dzisiaj spotykam, mają zabandażowaną lewą nogę i chodzą o kulach. Dlaczego?
Nie twój interes, gnojku. Dostajesz mandacik za okłamywanie funkcjonariusza policji oraz za ucieczkę ze szkoły. Imię i nazwisko.
Moje imię i nazwisko to... Nie wejdzie pan po schodach.
Zaraz cię złapię, gnojku.
Niech mnie pan teraz złapie, panie Bączewski. Eee.
Za chwilę cię dopadnę, gnojku.
Ucieczka.
A, mam cię. Muszę go dalej gonić, ale nie mam jak. Gdzie są moje kule? O, jaka piękna czerwona czapka. Nigdy takiej nie miałem. Posterunkowy Bączewski Bartosz na zjeżdżalni! Melduję się!
O ja! Proszę pani, wypadło coś pani.
A co ty tu robisz, gnojku? Czemu nie macie w szkole?
No bo dzisiaj w szkole nie ma żadnych nauczycieli.
To do czasu przyjazdu mojego autobusu ja mogę być twoją nauczycielką. To jest lista zakupów, leć do sklepu, zrób mi je.
Dobrze, zaraz będę.
Tylko szybko. No, to zawsze działa.
Dzień dobry.
Dobry. Co dla ciebie?
Ja chciałbym bardzo szybko zakupy zrobić.
Mhm.
Potrzebuję rzeczy z tej listy.
Mhm.
Yy, pomidor, jajka i...
Mhm. Mhm.
pampersy pancerne?
Mhm. Mhm. Poczekaj chwilkę. Wszystko z twojej listy. E, sto sześćdziesiąt pięć złotych.
Ja nie mam pieniędzy. Proszę pana, moja mama zapomniała mi dać pieniądze na zakupy. Yy, zaraz przyniosę, dobrze?
Mhm, dobrze. Masz szczęście, że znam twoją mamę.
To zaraz będę.
Co? Wrócił z zakupami?
Proszę, to pani zakupy.
No nie wierzę, dziękuję. Wiesz co? Mam dla ciebie niespodziankę. Zamknij oczy na pięć sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie oddała mi za zakupy. Dzień dobry, drodzy uczniowie. Witam wszystkich na lekcji matematyki. Dzisiaj napiszemy sprawdzian. Dzień dobry, panie nauczycielu od matematyki. Co ty powiedziałeś? Dostajesz jedynkę, bo udaję nudnego nauczyciela i nie wiem, w co już mam się bawić w tej szkole bez nauczycieli. Wiem, pójdę do pana dyrektora. Może on mi coś wymyśli.
Hmm? Przepraszam, że przeszkadzam, panie dyrektorze, ale...
Co cię do mnie sprowadza? Siadaj i opowiadaj!
Ale tutaj nie ma gdzie siedzieć, panie dyrektorze.
Powiedz, jak ci idzie udawanie, że wszystko jest w porządku?
Udawanie? Bardzo dobrze, ale trochę mi się już znudziło. Bawiłem się już we wszystko. Nawet przed chwilą byłem nauczycielem i postawiłem sam sobie jedynkę. Panie dyrektorze, ja już nie wiem, co mam robić w tej szkole.
Słuchaj mnie uważnie. Usiądź na krześle jak człowiek, skup się i pomyśl, co jeszcze możesz zrobić w tej szkole.
Panie dyrektorze, ale to krzesełko jest za małe.
Już kolejna osoba mówi mi, że krzesła w naszej szkole są za małe. Krzesła w naszej szkole są za małe! Krzesła w naszej szkole są za małe! Krzesła w naszej szkole są za małe!
Cześć, mamo.
O, już jesteś. Myślałem, że wrócisz później. Co tam w szkole?
Wiesz co, mamo? Dzisiaj w szkole nie było w ogóle nauczycieli.
Jak to? Powiedz, byłeś w tej szkole czy na wagarach?
Nie byłem na wagarach. Jak przyszedłem do szkoły, to pan dyrektor od razu powiedział mi, że wszyscy nauczyciele są na zwolnieniu chorobowym i kazał udawać, że wszystko dzieje się normalnie.
Musimy udawać, że szkoła działa normalnie. Ministerstwo pod żadnym pozorem nie może się o tym dowiedzieć.
Na pierwszej lekcji robiłem wszystko, na co miałem ochotę, bo pierwszy raz nikt nie zwracał mi uwagi. Wow, ale gacie! Na lekcję W F u przyszedł posterunkowy Bączewski Bartosz, który chciał wypisać mi mandat, ale nie mógł dogonić mnie na zjeżdżalni.
Profesorką Bączewski Bartosz na zjeżdżalni! Melduje się!
Na kolejnej lekcji zauważyłem przez okno śliczną dziewczynę i nawet zrobiłem jej zakupy. Potem poszedłem zapytać pana dyrektora, co mogę robić jeszcze w szkole, ale chyba miał za dużo spraw na głowie.
Krzesła w naszej szkole są za małe! Krzesła w naszej szkole są za małe! Krzesła w naszej szkole są za małe!
No ale nareszcie jestem już w domu.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że nie miałeś dzisiaj lekcji?
E, tak.
Miałeś luz w szkole?
E, tak.
I nie masz nic zadane?
Mhm.
Aha! To w tej chwili do sprzątania pokoju, mycia garów, odkurzania dywanu, wycierania kurzy i wynoszenia śmieci! Cześć, tu koledzy, czyli Rudy i Sadam. Dzięki wielkie za wszystkie subskrypcje.
Nie zapomnijcie obejrzeć naszych pozostałych filmów i widzimy się przy następnym odcinku. Do zobaczenia!
Pa!